Dobra, co teraz mamy w ogóle? Co teraz mamy? Ania. Teraz mamy WF. O, to fajnie. Ale w ogóle podobno mamy jeszcze połączony z tym, znaczy nie mamy, my dzisiaj nie mamy WF-u, przepraszam, nie. Mamy teraz matmę na górze, więc bajo. Dorian! A ty jesteś z tej klasy, dobra. Nieważne. Dobra, to my jedziemy. No dobra, a czyli my mamy z czwartą klasą WF? No, na to wygląda niestety, znaczy z piątą. A gdzie jest ten Antek? Dzień dobry, dzisiaj macie WF ze mną. Później się przedstawię. Dobrze. Gdzie jest Antek? Antka bolał brzuch, on poszedł do domu. Aha. Ej, Ewa, ja dzisiaj chyba nie mogę ćwiczyć. Czemu? No wiesz. Aha. No dobra. Okej. Dobra. Okej. No to gotowa. No. Proszę pani, ja dzisiaj jestem niedysponowana. Dobra. No to idź. I tak nie mam dzisiaj gumki do włosów, a musimy mieć spięte włosy, więc no. Dobra, zaniesiemy krzesła, bo dzisiaj nie ma jakiejś dyskoteki ani nic takiego, więc możemy zanieść krzesła. Co my dzisiaj będziemy robić? Dobra. Ustawimy salę do koszykówki. Dobra, będzie dyskoteka halloweenowa. Cieszymy się. Pewnie się będą cieszyć uczniowie. Na czym ja gram? Czemu ja gram na flecie? Dobra. Jeszcze też zanieszę te krzesło. I zagramy sobie dzisiaj w koszykówkę z tymi klasami. Muszę się tylko przebrać. Mają w ogóle stroje? Czy nie mają strojów? O, jakie sukienki. No dobra. No dobra, ja się w takie coś przebiorę, no bo ja stroju nie mam. No dobra. Drin, drin! O, chyba wchodzimy na salę. To jest moja szafka. Schowam sobie coś. Mam tu halloweenowe cukierki nawet, z którymi się nie podzielę z nikim. No dobra.
O, to są nawet moje rysunki piękne. No, chodź, wchodzimy. No wiem przecież, jej. Dobra, to ja mam gdzie żabkę? Ja mam tutaj. Dobra. To chodź. Mam coś w ogóle do ubrania? Jeszcze nie mam. No chodźcie, spokojnie. Ty mi mówiłaś, że dzisiaj jesteś niedysponowana. Tak. To usiądź sobie. Jej, dziękuję. Usiądę sobie tutaj. Dobrze, a reszta klasy podzielcie się na dwie połowy. Tutaj klasa pierwsza liceum, tu klasa piąta. O nie, jak będę musiała być z tobą w drużynie. Jakby jeszcze była Laura, to masakra. Nie, to nie masakra, wtedy bym była z nią w parze. A co się Antkowi stało? O! Ojej, to my idziemy do toalety. Co się stało Antkowi? Nie wiem. Ale coś się mu stało. Ej, co się Antkowi stało? Przepraszam za spóźnienie! Antek, ja myślałam, że ty poszedłeś do domu, bo cię brzuch bolał. A nie, to nie, brzuch, nie bolał mnie brzuch, żartowałem. Antek, dlaczego ty ćwiczysz w takiej kurtce? Zimno mi, zima się robi. Ja jestem największą zimiarą na świecie, weź nie narzekaj. Nieprawda, bo ja. Ludzie, ja jestem. No dobra, dzisiaj sobie zagramy w koszykówkę. Raz, jest was raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu was jest, więc... Nawet dobrze, że Laura jest dzisiaj niedysponowana. No ej! Proszę pani! A tak serio to ja okresu dostała. No wiadomo. No. No to dwie osoby z drugiej liceum i cztery osoby z klasy piątej. Mało troszeczkę. No ale podzielicie się na drużyny. Trzyosobowe. A więc tak. Wybierają dwie osoby. I dwie osoby mogą wybrać dwie. Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ty? Jak masz na imię? Ewa. Bardzo ładne masz włosy, Ewa. To chodź. I druga osoba? Ja chcę, ja chcę. Dobra, i ty? Antek. No to ja wybieram pierwsza. Dorian. No, Alina. Ania.
No i dobra, Olga. Jej, bestie! Zdejmij okulary. Besties! No dobra, weź tak nie krzycz. Ogłuchnę zaraz, dziewczyno, przez ciebie. No dobrze. No to macie drużyny trzyosobowe, co nie? Już zaraz wam piłkę przyniosę. Musicie tutaj poczekać. Dwie osoby. To ja. Ty uganiaj się za tą brudną piłką. Ale ja chcę! No to nawet lepiej. Przyniosę wam piłkę, proszę zaczekać. Piłka do koszyku. O, tu są piłki do koszykówki. No dobrze. Ja się nawet nie będę starać. No, koszykówka jest głupia. Musimy to wygrać. No z nimi na pewno wygramy, przecież Alina i Olga nawet się nie będą starać. No, a my chcemy wygrać. Dawaj, Ania, Ewa, Dorian! Tak? Tak. Ania, Ewa, Dorian! A co z nami? Gdzie Laura, a co z nami? Alina, złaź, będziemy już zaraz grać. Ale cieszę się, że jestem z moją bestii. Dobra, dobra, odczep się ode mnie, tylko się nie przytulaj. Bo nie chcę, by twoje brudne dłonie dotykały mnie, mojej torebki i mojej koszulki. Przede wszystkim. I włosów puszystych. Cicho, cicho. Dobra. No! Ewa, podaj, podaj! Jej! No dobra, Laura, ty możesz przyznawać punkty. Jeszcze gwizdek sobie przyniosę. Tylko. Więc zaczekajcie. Ty, Laura, już przyznaj jeden punkt drużynie z lewej strony. Czemu ja nie mam gwizdka? Dobra, nie mam. A! Co się tam stało? Czemu wy tańczycie? No już jest okej. Dobrze. Dlaczego wy w ogóle tańczycie? Dobra. No to... No Laura, przyznaj punkt. Dobra. 1-0. Grajcie dalej. Chodź. No Antek! Chodź, Alina. Nie chcę, ty weź! <gasps> Ania! Musisz stać koło mnie! No dobra. Podaj, podaj! Jestem ja!
Ewa! Jej! 2-0! Co? Nawet mnie to nie interesuje, jaka jest punktacja. I tak ważne, żebym dostała szóstkę z tego WF-u i żebym przeszła do następnej klasy. Bez tej Laury! I bez tej Ewy. No dobra. Chodź, Alina, ty jeszcze nie byłaś z przodu. Ty w ogóle nie chodzisz za tą piłką. No dobra, no. Nie chcę. Nie chcę do przodu. Antek! Ojej, znowu ja będę musiał. Ale w sumie to lubię. Gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? I zaczynamy kolejną. No dobra, będę musiał sam wszystko robić. Wszystko sam będę musiał robić, bo one tylko stoją. Jej! No i patrz, dałem wam jeden punkt. Muszę sam grać chyba. Mnie i tak nie interesuje punktacja. A mnie myślisz, że interesuje? Ojej, dziewczyny, wy to nie dostaniecie na pewno żadnej dobrej oceny z WF-u. Dryń, dryń! Koniec lekcji! Dobra. Koniec lekcji, możecie już iść. Ja zaniosę piłkę. Ubiorę się, bo za chwilę mam sensowne lekcje. Aha. Dobra, ubiorę swoje okularki. Daj je. Nie, nie pasują ci. <gasps> Mi coś nie pasuje, mi wszystko pasuje! Jak tam się czujesz, Laura? A dobrze, no ale brzuch mnie strasznie boli. Mam powiedzieć pani? Ewa, co ty? No dobra, ale wiem, żartuję. Ja też miałam już dużo razy. Chodź, chcesz do łazienki iść jeszcze? Tak. Co to jest? A to ładowarka, dobra. Muszę tylko... No ja muszę tylko do toalety, zaczekaj. Dobra. Czemu to są otwarte toalety? Nie wiem. Chodź. Jaka fajna toaleta, lepsza niż w tamtej szkole. No, a to wy mieliście jakąś dziwną szkołę chyba. Fuj, jaki dziwny papier. To wy musieliście naprawdę mieć jakąś dziwną szkołę, że tak się zachwycacie z naszej, a nasza jest jedną z normalnych. Wasza jest jedną z luksusowych, już nawet nasza. Cieszę się, że tu chodzę. Ja też. Dobra. Teraz my chyba mamy WF, Ania, co nie? No, gdzie jest Bartek? Nie wiem. Chodź. Muszę sobie wyciągnąć telefon z szafki. Pokażę wszystkim mój rysunek piękny, jak siebie narysowałam. Odsuńcie się! No idź!
Róża. Z balu tamtego. Pamiętasz, jak zostałam królową balu rok temu? W tym roku też chcę zostać. Jak na drodze stanie mi ta Laura. Oj, nie dam się. Wiem, no przecież byłaś najlepszą królową balu. Najlepsza byłaś. No, 3 razy z rzędu. To nie jest takie coś. Hashtag po tym głupim WF-ie. Nie interesuje mnie. Żadna koszykówka, żadna punktacja. No i będę miała od razu 100 więcej followersów. Dziewczyny, patrzcie na mój rysunek, co ostatnio narysowałam. Ładny! Czego ty użyłaś? Jakiej ty techniki użyłaś? Hehe, nie powiem, bo jeszcze zrobisz lepszy ode mnie. Ojej. Ojej. No co znowu? Gdzie sobie batona? O fuj, owsiany baton. Kryształki. Dobra, napełnię sobie wodę do bidona. O! Fajnie, że mamy takie poidełko w naszej szkole, bo mi się już woda skończyła. A ja mam jeszcze filtrującą butelkę, więc no. Więc fajnie. No i się nie przechwalaj. Mówi osoba, która się przechwalała swoim rysunkiem. Ej. Ewa. No. A jak ty sobie w tamtym roku poradziłaś z Aliną i Olgą? Proste. Poszłam do pani dyrektor, one dostały uwagę. No to zrobiliśmy to samo. I co? Ta pani dyrektor źle reaguje na nowych. Może kiedy ja to powiem, może kiedy ja sama pójdę i powiem, że Alina i Olga coś zrobiły mi, coś innego niż z tą kolą, to może wtedy pani ich ukarze, bo ty jesteś nowa i ci jeszcze nie ufa. Jak to mi nie ufa? Bo cię nie zna. A ja tutaj chodzę od pierwszej klasy, więc no. Więc mnie już pani zna. Bo pani jest taka trochę wredna dla nowych. Co ty tam spiskujesz? Nic o tobie! Pani Wścibska. <gasps> Śmiesz mnie tak nazywać? No i co z tego? Dobra, to chodź. To ja idę, załatwię tą sprawę. O, dyskoteka będzie! No wiem! Takie wielkie wow z tego robisz. No bo jestem nowa. Dzisiaj jest mój pierwszy dzień w tej szkole. No to wracaj do tej swojej wsi. A nie, że tutaj przyszłaś. Moja wieś się zamknęła. No to pójdź sobie do innej wsi. Proste, a nie do naszej szkoły. Do naszej pięknej szkoły. Luksusowej, która w ogóle do ciebie nie pasuje.
Chodź. Okej. Co to jest za plakat? A, to taki plakat wtedy. O, a dlaczego ty jesteś na plakacie? A ty nie wiesz, że są wybory na samorząd uczniowski? Ale to samorząd uczniowski to powinny być tam ileś osób bardziej, nie wiem, 3 albo więcej. No jestem z Olgą, ale ja jestem na okładce, bo jestem najpiękniejsza. Jeszcze Dorian jest z nami. Dorian! No, udowodnij, że też bierzesz udział na ten i chcesz, żeby na nas głosowali. No, ale powinniśmy się znaleźć wszyscy trzy na plakacie. Nie, ja tylko. Jestem najpiękniejsza. Hej, Ania. No. Wróciłam. Pani dyrektor powiedziała, że po następnej lekcji za chwilę tu będzie i podejdzie do tego, do mojego wychowawcy i do wychowawcy twojego. Bo Olga chodzi do twojej klasy, a Alina do mojej. O, to super. No to cieszę się bardzo. No ja też. No dobra. My teraz będziemy mieli plastykę. Niestety z Aliną. Plastyka! Przyniosę pani moje rysunki. Mój jeden rysunek, drugi rysunek. O, cały kalendarz mam nawet. Dobra. Chodź, Olga! Za chwilę będę miała teraz plastykę. Ja idę też. A no tak, mam z nią. Chodź, Ania, idziemy gdzieś. Ta, gdzie? No, gdzieś sobie pochodzić może. Dobra. Idziemy na... nie wiem, tak. Dobra, tylko że tu nie ma lekcji. No dobra. O, dzień dobry, pani dyrektor. Dzień dobry, nie mam czasu. A tak w ogóle to po co ja mam iść do wychowawców, jak wy tu stoicie? Dziewczyny. Olga, zawołaj swoją koleżankę Alinę, musimy porozmawiać. O, widzisz, Ania? Już rozmawiają, nawet nie musiała iść do ich wychowawców. No. Co wy zrobiłyście Ani z klasy piątej? Nic. Jaka Ania? Czemu ty nie znasz dziewczynki ze swojej klasy? A pani wie, że ja jestem z piątej klasy? Ja wszystko wiem. A ty jesteś z drugiej liceum. Tak samo jak ta dziewczynka, ta dziewczynka, a ta dziewczynka z piątej. Aha.
No, ja wszystko wiem, wszystko widzę. A jak nie, to czasami trzeba mi powiedzieć. No dobrze. No to gadajcie. Ewa, opowiedz jeszcze raz, co zrobiły koleżanki. No, było tak. Chodź, Ania, ty lepiej opowiedz. Nowa? Dobra, ja ci będę podpowiadać to. Bo ja nie wiem, co dokładnie się stało. No. No to było tak, że one, najpierw byłam z Olgą na stołówce. Byłam z Olgą na stołówce i ona ukradła mi te dwa bubble tea, a później wzięła tą. Później ja wzięłam kolę, ona mi ją ukradła i kazała mi ją potrzymać. I później niechcący wylałam kolę na Alinę. Aha! Alina coś jeszcze powiedziała? Nic. Powiedziała, że jej bluzka jest bardziej wartościowa niż cała szkoła. Ja! Znaczy ja! Cała szkoła. Nie, ja, przepraszam. No. No to Alina, to jest moja praca i cię nie wyrzucę. Ale dostaniesz uwagę. I mnie to nie obchodzi. Albo nawet zostaniesz zawieszona. Co? Dlaczego ja? Najlepsza osoba w tej szkole? A ja? A ja to nie. No, zostaniesz, moja droga, nie zostaniesz zawieszona, ale powiadomię i tak twojego wychowawcę o tym, co zrobiłaś. Co? Nie zasługuję na to! Owszem, zasługujesz. Jak pani dyrektor tak powiedziała, to zasługujesz na to. A my idziemy na pierwsze piętro. Dobra, chodź na plastykę. Laura! A ja? Mnie nikt nie zawoła, bo ty wszystko wiesz. A my nie mamy plastyki, tylko technikę z panem Mateuszem. No tak, macie ze mną plastykę dzisiaj. Idę techniką. Będę musiał umyć ręce. Co to jest? A to jakieś takie pastylki dziwne. Dobra. Okej. To dzisiaj sobie usiądziemy w naszym kółku, to możemy sobie tutaj wziąć gdzieś. O, dzisiaj będziemy malować farbami. Każdemu muszę paletki rozdać. Dobra. Dryń, dryń! O, idziemy! No wiadomo. Tylko muszę coś wyciągnąć z szafki, więc to chwilę potrwa. Dlaczego ty masz lepszą szafkę niż ja? Bo zasługuję na nią. Bo Laura jest grzeczna.
No w swojej szkole jakaś grzeczna nie byłam. O, na szczęście mam też podpaski w swoim tym. W swojej szafce, więc się cieszę. Nawet lamkę na pocieszenie. Jaka słodziutka. Dobra, chodź, bo się spóźnimy przez ciebie. Dzień dobry! Dzień dobry. Dzień dobry. Usiądźcie w kółku pracy. Ja siadam koło pana. Nie, przepraszam. Ja siadam koło pana. Bo chcę mu pokazać. Dobra, ja usiądę koło ciebie oczywiście, Laura. Dobrze, dzisiaj. Proszę pana, proszę pana. Tak, co się stało? Zasłonimy sobie okno. Oj, czemu tak ciemno? Czemu tak ciemno się zrobiło? Zasłonimy sobie, albo nie, odsłonimy. Tak? No, proszę zobaczyć moje rysunki. Jak ty ładnie rysujesz! O! A co to jest za podpis? To jest mój podpis. A dlaczego na tym podpisie pisze Olga? No bo Olga to moja najlepsza przyjaciółka. A nie było przypadkiem tak, że to Olga narysowała? Nie, to nie tak. Na pewno tak. Nie, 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 wcale, to nie tak. To nie tak, jak myślicie. Ojej. Olga jest z której klasy? Piątej. Dam jej szóstkę. A ty zanieś do swojej szafki to. No dobra. Albo lepiej nie, bo to będzie wisiało tutaj. Ale bardzo ładnie ciebie narysowała. A dziękuję, no bo ja we wszystkim wyglądam ładnie. Hello. Dobrze. Dzisiaj będziecie malować. Rozdamy każdemu paletki. Proszę. Proszę i proszę. O, ja ostatnia, bo jestem najważniejsza. Nie, nie dlatego. Płótno. I tutaj proszę sobie usiąść. Pierwsza maluje. Dobra, będziecie musieli narysować jakiś krajobraz. Albo można malować, albo nawet, no w sumie można malować albo na kartkach, albo na płótnie. To ja narysuję oczywiście na płótnie. Dobra. Wezmę sobie swoje krzesło. Namaluję sobie. Okej. Oj. Oj, to płótno. Co to za uśmiech? A nic ważnego. Skończyłam! Pokaż, Ewa.
O! Bardzo ładne. Jakie ładne to. Szóstkę dostajesz. Dzięki. Dziękuję bardzo. Przepraszam, że powiedziałam tak dzięki. Nic się nie stało. Ja spróbuję to samo narysować. Takie niebo, taki kolor, o. Taka trawa. Takie... Proszę pana, ja też skończyłam. O, jakieś podobne są. Tutaj małe niedociągnięcie, piątka minus. Co? Ale wymagający pan. Trzeba umieć ładnie rysować, żeby mu się spodobało. O nie. A ty, Lauro, też narysujesz coś? Tak. Spróbuję tu zblendować kolory. O. Ja narysowałam takie ptaki. Bardzo ładne, Laura. Powiesimy tutaj. A to powiesimy tutaj obrazek Ewy. O, mój obrazek będzie wisieć w sali. Mój też. A mój to co? A twój wyrzuciłem. Jak to wyrzucił pan? Niechcący mi się wyrzuciło, potargał się trochę. Ale tu mam obrazek Olgi. Niby twój. Dryń, dryń. O! Dzwonek. Dobra. O nie, jeszcze musimy pisać, proszę pana. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ale już dawno był dzwonek. Proszę nie pyskować. Aaaa! Dobrze. Proszę. No to zapiszcie jeszcze tutaj, zapiszę. No to jeszcze 10. Zmazujemy. Gdzie jest gumka? Tu jest. No to jeszcze punkt 10 proszę zapisać. Jeszcze ten, jeszcze ten. Tutaj sobie podkreślcie to, podkreślcie to, podkreślcie to, a nie jednak czerwonym podkreślcie tu, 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 tu wszystko, a to może lepiej nie piszę tego. No właśnie, pan to bardzo brzydko napisał i nie umiemy się rozczytać. Dobrze, kto mi zmaże tablicę? Olga! Nie! Musisz! Zmaż mi tablicę. No już! Chwila! No! I to przepiszcie, nie to! To z matmy. Nie to przepiszcie, nie to. Nie to, nie to. Z mapy. To jednak to, tu przepiszcie. Czemu tu jest coś napisane? Dobra, albo napiszcie tylko połowę zdania. To napiszcie, tego już nie. To dla was nie istnieje. Jeszcze narysujcie tą całą mapę. Tu, tu wszystko, tu gdzie ja narysowałem, to wszystko. Nie!
Idę zobaczyć, jak tam u Rozalii. Dobra, ja też idę. A myślisz, że mnie to nie interesuje? A ja idę zobaczyć, jak tam u Olgi, albo zaczekam na nią tutaj. Dobra. Jak tam? Gdzie się przepisujemy? Proszę wyjść! Dobrze, wasza ostatnia lekcja, jesteście wolni. <gasps> Nareszcie jesteśmy wolni! Kto mi zmaże tablicę? Dobra, ja sobie sama zmażę. Nareszcie możemy już iść, jesteśmy wolni. Jej!